Dzień dobry. W rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej słowa o potrzebie pokoju i wolności brzmią wyjątkowo boleśnie, gdy w sąsiednim kraju przelewa się krew niewinnych ludzi. Zaczynamy Teleexpress w niedzielę, ósmego maja. Rosyjscy żołnierze dopuścili się na Ukrainie kolejnej zbrodni wojennej. W Biłochoriwce w obwodzie ługańskim zbombardowana została szkoła, w której schronili się cywile. Pod gruzami najprawdopodobniej zginęło około sześćdziesięciu osób. Nigdy więcej wojny. W tym roku te słowa brzmią boleśnie i brutalnie, podkreślił w przejmującym wystąpieniu prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. W siedemdziesiątą siódmą rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej trudno świętować, gdy to, co miało się już nigdy nie wydarzyć, właśnie dzieje się na naszych oczach. Druga wojna światowa oficjalnie zakończyła się siedemdziesiąt siedem lat temu, jednak upadek Niemiec dla wielu państw nie oznaczał odzyskania niepodległości. Polska na blisko pół wieku znalazła się pod radziecką okupacją. Ostatni ukraiński punkt oporu w Mariupolu wciąż walczy. Rosjanie atakują zakłady Azowstal raz po raz, szturmują kombinat, używając artylerii i, i czołgów. I choć sytuacja wygląda coraz bardziej krytycznie, oblężeni Ukraińcy się nie poddają. Po czasie pandemii wróciła tradycyjna procesja z Wawelu na Skałkę. Setki osób wzięły udział w krakowskich uroczystościach ku czci świętego Stanisława, biskupa i męczennika, jednego z głównych patronów Polski. A my za chwilę zajrzymy w Tatry, gdzie na całych połaciach śnieg, ale wyglądają już coraz to śmielej śnieżyczki przebiśniegi. A co jeszcze w programie? Proszę bardzo, to skrót. Nie było dla niej rzeczy niemożliwych. Mount Everest, K dwa, Nanga Parbat, czy inne ośmiotysięczniki. Pamiątki po Wandzie Rutkiewicz, jednej z najwybitniejszych himalaistek, trafią do Muzeum Sportu i Turystyki. Skrzynie po amunicji kojarzą się z wojną i traumatycznymi przeżyciami, a zmienić to postanowił wrocławski artysta, który tworzy z nich dzieła sztuki, a dochód z ich sprzedaży wspiera Ukrainę. Puchar Polski obroniony, ale mistrzostwo kraju może się wymknąć. W trzydziestej drugiej kolejce P K O B P Ekstraklasy lider tabeli Raków Częstochowa zremisował jeden do jednego z Cracovią i musi liczyć na potknięcie depczącego mu po piętach Lecha Poznań. A swoje szanse na tytuł mocno ograniczyła Pogoń Szczecin. Teraz muzyka, jeden z najwspanialszych polskich rockowych głosów. Można rozpoznać go już po pierwszych nutach. Mowa oczywiście o Krzysztofie Cugowskim. Właśnie premierę ma nowy teledysk artysty. Szczegóły w rozmowie z Markiem Sierockim. Cześć, Marku. Zasłuchałam się. Teraz bibliotekarze z Kalisza, dla których życie bez liryki, epiki i dramatu to byłaby tragedia i komedia w jednym. Dlatego chcą szerzyć czytelnictwo na jak największą skalę, a że mają poczucie humoru i dystans do siebie, to postanowili przebrać się za swoje ulubione postaci literackie. To dziś wszystko, za chwilę Teleexpress Ekstra i co ważne, spotykamy się także jutro. Do widzenia.
Teleexpress Ekstra zaczynamy od życzeń z okazji Dnia Matki obchodzonego na Ukrainie. W schronie, w drodze, na granicy, na uchodźstwie. Od dnia rozpoczęcia rosyjskiej inwazji ukraińskie matki wystawione są na najwyższą próbę, a ósmego maja to ich święto. Ukraiński Dzień Matki. W latach trzydziestych ubiegłego wieku znajdował się tam prywatny majątek. Po wojnie został znacjonalizowany i w Koszelewie na Mazowszu powstał P G R, czyli Państwowe Gospodarstwo Rolne, a od kilkudziesięciu lat teren niszczał. Teraz udało się odrestaurować wszystkie budynki i zyskały zupełnie nowe przeznaczenie. Za chwilę zobaczymy, co leży na sercu pewnej fotografce z Łodzi, a potem odwiedzimy jeszcze wiele innych miejsc w kraju i na świecie. Oto co przed nami. Jej fotografie zatrzymują w czasie ludzi i miejsca, pokazują, jakie ślady zostawiają kolejne pokolenia. Pani Aleksandra Wysokińska zrobiła kilka tysięcy zdjęć, które opowiadają o Łodzi i jej mieszkańcach. Wytańczyły zwycięstwo. Seniority z Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Stargardzie zdobyły nagrodę Grand Prix podczas Międzynarodowego Dnia Tańca w Wadowicach. Stargardzianki rozłożyły na łopatki konkurencję i zaczarowały jury swoim tańcem zatytułowanym Oczarowanie walcami. I wszystko gra. A jak w pogodzie? Jutro w Małuszowie. Zdobycie Monteverestu to dla każdego wspinacza ogromny sukces, dla Kami Rity. Każde wejście na najwyższy szczyt ziemi to tylko schodek do celu, a tym jest pobicie rekordu w liczbie wejść na ten ośmiotysięcznik. Nepalczyk zdobył go właśnie dwudziesty szósty raz. A wśród kibiców Manchesteru City rosną nadzieje na kolejne mistrzostwo Anglii. Jeśli wieczorem obrońcy tytułu pokonają Newcastle, będą mieli trzy punkty przewagi nad Liverpoolem, który zremisował z Tottenhamem. A we Francji po Puchar Kraju sięgnął klub należący do Polaka. Za chwilę Teleexpress na deser, ale wcześniej muzyka. Jutro sześćdziesiąte urodziny świętuje Dave Gahan, wokalista i frontman jednego z najważniejszych zespołów Depeche Mode. Marek Sierocki jako wielki fan formacji nie mógł nie poświęcić swojego niedzielnego ekstra hitu właśnie temu wykonawcy. Zapraszam i do widzenia.